Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Patrycja Kubiesa i będę miała dzisiaj przyjemność opowiedzieć kilka słów na temat tego, co tak naprawdę zostało przedłużone, jeśli chodzi o składanie zeznań rocznych dla podatników podatku dochodowego od osób prawnych i wyjaśnienie, które zeznania możemy złożyć w terminie późniejszym, a które nie. Przede wszystkim, żebyśmy nie mieli żadnych wątpliwości, wydaje się, że nie jest powodem to, żeby przedłużać jakiekolwiek terminy dla podatników właśnie w kontekście gdzieś tam dania im więcej czasu na rozliczenie roczne z uwagi na trud roku 2022 i szereg zmian, które się pojawiły w zakresie zmian podatkowych. Wydaje się, że tak naprawdę przedłużenie, o którym będziemy mówić, przede wszystkim dotyczy tego, że trwają cały czas prace nad przygotowywaniem nowych wersji deklaracji elektronicznych. Między innymi takie właśnie komunikaty na stronie Ministerstwa Finansów się pojawiają, że trwają te prace nad najnowszymi wersjami deklaracji za rok 2022, no i generalnie oczywiście za niedogodności przepraszają. No to w takim razie przejdźmy sobie do tego, ponieważ wiemy, że podatnicy podatku CIT mają przedłużone terminy, które terminy i na które dokładnie formularze są przedłużone. Przede wszystkim zmiana następuje w drodze rozporządzenia, czyli tak klasycznie, jak to generalnie jest rokrocznie, jak są przedłużane terminy do składania zeznań rocznych. Minister finansów wydał w marcu 2023 roku rozporządzenie, w którym w 4 paragrafach przedłużył niektóre z obowiązków dla podatników podatku dochodowego od osób prawnych. My wiemy doskonale, że termin na złożenie zeznania rocznego, w tym przypadku mówimy na przykład głównie o podatnikach, których rok podatkowy jest równy kalendarzowemu. W związku z tym za rok 2022 tacy podatnicy rozliczali się do końca marca 2023. Tak powinni się klasycznie rozliczać. Natomiast mamy przedłużony termin do 30 czerwca 2023 roku i ten termin dotyczy dwóch rzeczy. Po pierwsze złożenia CIT-u 8, czyli właśnie tego zeznania rocznego, które za 2022 do końca marca mieliśmy złożyć, oczywiście wraz ze wszystkimi załącznikami, czyli jeżeli ktoś na przykład rozlicza ulgę na działalność badawczo-rozwojową, jeżeli ktoś na przykład korzysta z preferencyjnej stawki w przypadku kwalifikowanych praw własności intelektualnych, czyli tak zwanego IP Boxa i tak dalej, to oczywiście załączniki do CIT-u 8 tak samo przedłuża się nam ten termin. Czyli generalnie zeznanie roczne za rok 2022 jest przedłużone do 30 czerwca. Przy czym tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że nie jest to termin, który obowiązuje absolutnie wszystkich podatników, no bo tutaj musimy zwracać uwagę na to, że niektórzy z naszych podatników mają generalnie inny lata podatkowe. W związku z tym tylko ci, dla których rok podatkowy zakończył się w okresie od 1 grudnia do dnia 28 lutego 2023 roku, mają ten termin przedłużony do końca czerwca. Toż samo z przedłużeniem terminu na złożenie tego zeznania rocznego. Przedłużono również termin wpłaty podatku, który wynikałby z tego zeznania rocznego, bo na przykład ktoś w trakcie roku być może na przykład stosuje zaliczki uproszczone i tak naprawdę dopłaca potem podatek dopiero w zeznaniu rocznym. Więc na przykład w takich przypadkach również ten termin wpłaty podatku wynikający z zeznania jak najbardziej został przedłużony. Natomiast to rozporządzenie nie omawia tylko i wyłącznie rozliczeń dla tak zwanych klasycznych CIT-owców, czyli podmiotów, które rozliczają się na ogólnych zasadach podatku dochodowego od osób prawnych, ponieważ już od 2021 roku mamy w ramach ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych takie, powiedzmy, alternatywne rozwiązanie, tak zwany estoński CIT, czyli ryczałt od dochodów spółek. Ten estoński CIT dość mocno się nam zmieniał na przestrzeni ostatnich lat i od 2022 roku, czyli właściwie po roku jego stosowania, dość mocno został zmieniony, na tyle mocno, że podatnicy bardzo się nim zainteresowali. Zdecydowanie w 2023 roku to zainteresowanie się nie zmniejsza. Generalnie jeśli chodzi o podatników, którzy wybrali tak zwany estoński CIT, czyli weszli w ten tak zwany alternatywny system rozliczania na podatku dochodowym, to mają również obowiązek składania zeznań rocznych za okresy roczne, niezależnie od tego, czy jakaś z podstaw opodatkowania im się pojawiła. Tutaj też wyjaśnijmy, ponieważ wielu przedsiębiorców, wielu podatników pyta, czy jeżeli nie nastąpiło nic i żadnego podatku nie płacili, ani z tytułu podzielonego zysku, ani z tytułu ukrytych zysków, czy też muszą składać deklarację. Tutaj ten obowiązek składania deklaracji jest niezależnie od tego, czy w deklaracji będą same zera, czy nie. Tym bardziej, że deklaracja ma też charakter informacyjny, tam mamy dużo pól, w których musimy złożyć po prostu oświadczenia, wyjaśnienia, potwierdzenia, również pod kątem tego, czy my nadal utrzymujemy właściwie warunki do bycia w systemie estońskiego CIT-u. Tutaj jeśli chodzi o złożenie CIT-u 8E, bo tak ten druk się nazywa, oczywiście ten termin również został przedłużony do końca czerwca, przy czym znów tylko dla tych podatników, których rok podatkowy na estońskim CIT-cie zakończył się w okresie od 1 grudnia do 28 lutego 2023. Więc jeżeli ktoś ma ten klasyczny rok podatkowy kalendarzowemu, czyli skończył rok podatkowy 31 grudnia 2022, to jak najbardziej do 30 czerwca złożyć deklarację CIT 8E może. Natomiast to nie koniec przedłużenia terminów, ponieważ kolejnym terminem, który jest przedłużony, jest również taki obowiązek, który wynika z wejścia w system estońskiego CIT-u. Tak zwana korekta wstępna. Ta korekta wstępna dotyczy właściwie dwóch elementów.
I dotyczy konkretnego formularza, czyli formularza CIT-KW. W formularzu CIT-KW, który załączamy do CIT-u 8 za rok poprzedzający wejście w system estońskiego CIT-u, jesteśmy zobowiązani do tego, żeby uwzględnić informacje o tak zwanych przychodach, kosztach, które wynikają po prostu z różnic przejściowych pomiędzy wynikami bilansowymi a wynikami podatkowymi. Dla przykładu, jeżeli na przykład ktoś wszedł w system estońskiego CIT-u od 1 stycznia 2023 roku, to do zeznania rocznego za rok 2022, czyli CIT-u 8, za klasyczny CIT, ten normalny, powiedzmy podstawowy, jest zobowiązany do załączenia CIT-u KW i właśnie ten termin na złożenie tego CIT-u KW został przedłużony do dnia 30 czerwca 2023. Przy czym tutaj trzeba zwrócić uwagę, że dotyczy to podatników estońskich, którzy rozpoczęli stosowanie estońskiego CIT-u od 1 stycznia 2023 do 1 marca 2023. Czyli generalnie, jeżeli na przykład ktoś wszedł od razu od 1 stycznia 2023 w system estońskiego, to składa CIT-KW jako załącznik do CIT-u 8 do 30 czerwca 2023. Jeżeli na przykład zdecydował się dopiero od lutego albo być może, nie wiem, na przykład od 1 marca, to generalnie również składa do końca czerwca ten CIT-KW razem z zeznaniem rocznym CIT-8. Oczywiście, proszę Państwa, tutaj znów, jeśli chodzi o to, co wynika z CIT-u KW, to też taka dodatkowa informacja, pamiętajmy o tym, że w CIT-cie KW wykazujemy zarówno informacje o przychodach, kosztach, ale też w przypadku podatników, którzy się przekształcają, dochód z przekształcenia. W związku z tym też zwracajmy uwagę na to, żeby dopilnować również w przypadku przekształceń, gdyby się pojawił dochód z przekształcenia i z tego tytułu podatek, aby go po prostu uregulować, ewentualnie rozłożyć na raty, a w przypadku informacji o przychodach, kosztach, czyli tak zwanym podatku od korekty wstępnej, ten obowiązek zapłaty podatku nie występuje, jeżeli wytrzymamy w estońskim CIT-cie co najmniej 4 lata podatkowe. No i ostatni obowiązek, który został przedłużony, to wiemy o tym, że artykuł 28 ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych informuje nas, że mamy obowiązek jako podatnicy podatku CIT w przypadku, gdy mamy zakłady na obszarach innych jednostek samorządu terytorialnego, czyli na przykład mam siedzibę w Krakowie, ale mam też na przykład jakiś oddział, zakład w Warszawie i tam mam pracowników, no to mamy obowiązek na druku CIT-ST wykazywać właśnie te osoby zatrudnione w podziale na poszczególne zakłady, oddziały. Ten obowiązek informacyjny, bo to taki ma charakter bardziej informacyjny, Również jest skorelowany z składaniem zeznania rocznego CIT-8 i termin na złożenie tego formularza został przedłużony do końca czerwca 2023 roku. Więc tutaj również pozytywna informacja, jak najbardziej nie mamy pośpiechu, jeśli chodzi o ten CIT ST. I to by było na tyle, proszę Państwa, jeśli chodzi o przedłużanie terminów. Oczywiście większość przedsiębiorców, większość biur rachunkowych, księgowych już CIT-8 ma przygotowane pod kątem kalkulacji. Czekamy tylko tak naprawdę na formularze, no bo przecież wiemy, że przy sprawozdaniach finansowych i tak gdzieś tam te kalkulacje podatku dochodowego były konieczne. Natomiast oczywiście w momencie, kiedy pojawią się formularze, będzie możliwość do składania zeznań rocznych. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia na kolejnych webinarach.